Skarb piratów. Część czwarta. Upadek kłody. Rozdział 26. Wielka katastrofa. Czesław jeszcze płynął statkiem. Ksawery wziął ze stołu łuk, trzymał go w prawej ręce, wyszedł ze spiżarni i podszedł do Czesława. Zabiję Pavlę z łuku, oświadczył Ksawery. Tak jest, przytaknął mu Czesław. Aleksander wyszedł ze spiżarni, podszedł do Czesława i spojrzał na niego ze zdumieniem. Dlaczego? Wykrztusił się w końcu Aleksander. Pavla zginie? A może Pavla będzie krwawiła? Przestraszył się Hapaczeszko. Pavla tylko westchnęła. Ar, nie miałabyś żadnej litości nade mną, rzekła Pavla. Jeśli ją zabijesz, nie będzie dręczyć ciebie sumienia. Ar. Czesław rzekł do Ksawerego. Oto Pavla. Ar, rzekł Ksawery, patrząc na Pavlę. Pavla przyleciała do Czesława, Aleksandra i Ksawerego. Pavla, zginiesz. Zaraz dopłyniemy do wyspy Lorek i tam zabiję cię z łuku. Ar, powiedzieli Czesław i Ksawery. Otóż to, pokiwał Aleksander. Mamy zamiar tak zrobić, bo jesteśmy bandytami, wpadł Aleksandrowi w słowo Ksawery. I gdzie zamierzacie zabić Pavlę? Zapytał Czesław. Ja idę na plażę. Ar, bąknął Ksawery. Dobrze, idziesz na plażę, to na plażę, jęknął Aleksander. Ksawery chciał iść na plażę. Gdy Czesław dopłynął do wyspy Lorek, to Czesław, Aleksander, Ksawery i Hapaczeszko zamierzali zniszczyć i wyburzyć statek piracki. Ja, Aleksander, Ksawery i Hapaczeszko dopiero po śmierci Pawli zamierzamy zniszczyć nasz statek. Ar, powiedział Czesław. Aha, przerwał Hapaczeszko. Już jest wyspa Lorek, Czesław, proszę cię, zostaw kierownicę i chodź do nas. Ar, rzekł Ksawery. Hapaczeszko przyleciał do Czesława, Aleksandra, Ksawerego i Pawli. Czesław zauważył, że jest wyspa Lorek i dotarł do tej wyspy. On podszedł do Aleksandra, Ksawerego, Hapaczeszka i Pawli, razem wyszli ze statku pirackiego i udali się do wyspy Lorek. Już jesteśmy na wyspie Lorek, ar, powiedział Ksawery. Aha, przerwała Pavla. Czesław, Aleksander i Hapaczeszko zostali na plaży, a Ksawery i Pavla szli aż do końca plaży za lasem.
Pavla przeleciała o 25 metrów dalej od Ksawerego. Ksawery rzekł do Czesława. I wiesz, Czesławie, co się wtedy stało? Cud. Bąknął Czesław. Ksawery przygotował swój łuk. Najpierw stał dalej, następnie opuścił łuk na trawie, potem wziął ze ścieżki około 200 strzał, wziął z trawy puste pudełko, otworzył pudełko i włożył do pudełka wszystkie strzały. Zabijmy ją, ar, oświadczył Ksawery. Ksawery naciągnął cięciwę, potem patrzył na Pavlę, celował nią i wystrzelił po jednej strzale do Pavli. I tak robił to około 200 razy, a Pavla męczyła się. Pavla nie żyje, powiedział Ksawery. I Pavla zdechła. Czesław, Aleksander i Hapaczeszko podeszli do Ksawerego i rzekli do niego. Sprawdź, czy Pavla jeszcze żyje, czy już nie żyje. Czesław, Aleksander, Ksawery i Hapaczeszko podeszli do Pavli i odrzekli. Niestety, Pavla nie żyje, nie żyje, nie żyje, bo zabiło się z łuku. Tak jest, przerwał Ksawery. Czesław, Aleksander, Ksawery i Hapaczeszko byli bardzo niezadowoleni, że Pavla zdechła. Ar, moje kondolencje, rzekł Ksawery, patrząc na zastrzeloną Pavlę. Jeśli dokuczacie ciało Pavli i na mieczach ją miażdżycie, źle uczynicie, bo pana Henryka Kowalskiego przed końcem wzywał i jego wizerunek w ręku trzyma. Ar. Pavla spoczęła w pokoju. Czesław wziął z trawy łopatę, podszedł zza las i wykopnął łopatą dół. Potem kucnął i położył łopatę na ścieżce. Ar, to będzie grób Pavli, bąknął Czesław. Czesław wyciągnął z całego ciała Pavli wszystkie strzały. Jego szerokość będzie miała około 35 strzał, a jego długość będzie wynosiła około 65 strzał. Ar, powiedział Ksawery. Ksawery wstawił około 35 strzał wzdłuż szerokości i około 65 strzał wzdłuż długości. Już grób jest pełen strzałami. Ar, powiedział Czesławowi Ksawery. Ksawery podniósł martwą Pavlę ze ścieżki, trzymał ją w obu rękach, podszedł do grobu i włożył Pavlę do grobu. Pavla została złożona do grobu. Rzekł Ksawery. Nie żyje. Rzekł Czesław. Zdechła, zdechła, zdechła Pavla. Rzekł Hapaczeszko, patrząc na Pavlę. Yhy, rozpromienił się Czesław. Już idziemy niszczyć nasz statek bombami. Zapytał Aleksander. Tak, idziemy, potwierdził Ksawery. Czesław, Aleksander i Ksawery przygotowali bomby, żeby zniszczyć bombami statek piracki. Czesław wziął z piasku 50 bomb, Aleksander 30, a Ksawery 40. Mamy wszystkie bomby. Ar! Krzyknęli wszyscy. 3, 2, 1 i start! Wrzasnął Ksawery. I Czesław, Aleksander i Ksawery zaczęli niszczyć statek piracki.
Każdy pirat rzucał bombę na odległość 200 metrów. I Czesław, Aleksander i Ksawery niszczyli statek piracki. To im zajęło 2 minuty. Nasz statek jest już zniszczony, rzekł Czesław. Hurra, krzyknęli wszyscy. Już statek jest zniszczony, hurra! Statek piracki został spalony ogniem i wybuchami. Niszczyliśmy nasz statek, ar, to już przesada, powiedział Czesław. Zaraz chodźmy po wyspie Lorek, żeby na niej umrzeć. To była wielka katastrofa, pożalił się Hapaczeszko. Ksawery wziął z piasku nagrobek, podszedł do grobu Pavli i włożył na grób nagrobek. Już włożyłem nagrobek na grób Pavli, ar, rzekł sobie Ksawery. Potem Ksawery wziął z trawy tablicę i patyk, położył patyk do nagrobka, postawił tabliczkę na nagrobku i napisał na niej: Spoczywaj w pokoju, Pavla, Jezu, ufam Tobie. Nareszcie grób Pavli jest już gotowy. Ar, rzekł Ksawery. Dobrze, zgodził się Czesław. Ksawery wziął z gotowego grobu Pavli patyk, podszedł do Czesława, Aleksandra i Hapaczeszka, wyrzucił patyk i wszyscy opuścili plażę i poszli do lasu.